Cześć, z tej strony Karciany Kolekcjoner i dzisiaj unboxing przesyłki od Wiktora. Nie wiem, jak ma na kanale się nazywa, na YouTubie, ale chyba ma Wiktor Raźny się nazywa. Nie wiem, czy my się wymienialiśmy, czy nie, już nie pamiętam. Ale to na pewno była przez Facebooka coś, to więc zobaczymy, co tutaj nam przysłał Wiktor. Czekajcie chwilkę. Dobra. Mamy taką wymiana, gratisy i mini gratisy. Zaczniemy sobie od wymiany. Czekajcie chwilę. No ja nie wiem, co tu może być. Mini list jakiś jest. Zaraz zobaczymy. Mamy coś takiego. Jeżeli chciałbyś jeszcze raz się wymienić, to pisz na Facebooku. I tu mamy wymianę. Zaraz otworzymy to. Poczekajcie jeszcze. Czekajcie, to tak jakoś zapakowane jest. Zaraz zobaczymy. To jest jedna karta. Aha. To jest Rising Star Isco. Dobra. Troszkę taki róg na dole zagięty, ale dobra. Teraz otworzymy sobie gratisy. Czekajcie sekundę. Fajnie to zapakował Wiktor. Fajnie pakuje. Takie wielkie strasznie tema. Saszetki. Ale zaraz zobaczymy, co tutaj dostaliśmy. James Rodriguez, Rakicki, C jakiś tam, Rafinha, Veltman, Muslera, Bender, Star Player z Anglii z Road to Brazil, z Portugalii One to Watch, Rising Star Master z Anderlechtu, Game Changer Wisher i limitka Buffona 13-14 i 12-13. I teraz jeszcze otworzymy sobie te gratisy. Fajne karteczki nam tu wysłał Wiktor. Dzięki, dzięki, dzięki. Jeszcze sobie otworzymy mini gratisy. Zobaczymy, co tutaj jest. Jakieś karteczki tutaj będą na pewno. A tu już widzę naklejki. Naklejeczki. Czekajcie chwilę. Dobra. Mamy takie naklejki z 13-14, ale ja ich nie zbieram, no ale dzięki, dzięki. Tu mamy o Vidal. Tutaj mamy coś tak z Ekstraklasy tegoroczna. Nie wiem, chyba tak. A nie wiem, czy Ekstraklasa wyszła. Tutaj mamy takiego zawodnika. Takiego. Takich dwóch. Takich. Tu jeszcze jest jakiś taki. Taki. Logo Schalke. Yaya Toure. Logo Jagiellonii. Mila. O, Euro Obraniak, Nani, Loris i takie. I zawodnik Irlandii, nie wiem. Tyle kart dostaliśmy od Wiktora. Tyle kart nam przysłał. Dzięki bardzo Ci za te karteczki. Z miłą chęcią się jeszcze z Tobą zamienię, tak jak tutaj napisałeś. To by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania, do konkursu, bo dzisiaj jest środa, 26. No i dobra, to by było na tyle. Ja się już z Wami żegnam. Trzymajcie się gorąco. Cześć!